Witam serdecznie na kanale Downhill Ciężki Handel. Jesteśmy w tak zwanym lesie na zawodach downhillowych. Robimy sobie teraz track walk, żeby sprawdzić, jakie są warunki. I będziemy oddawać strzały treningowe, które są obowiązkowe, a następnie przechodzimy już do zawodów.
Yeah, don't get used to running in from here because we're going to start down there.
I to czas będzie zapisany teraz?
Nie, chyba nie. Chociaż nie wiem, może marszal tam jakiś stoi. Ale chyba już nie mogę kręcić, bo mają takie zasady, że nie można mieć GoPro.
Nie, nie, to nie on. To nie osa.
Hardtail. No tu jesteśmy na trochę takiej płaskiej sekcji, która prowadzi do jednego z kluczowych momentów tam niżej.
Kibic roku.
No, oddaliśmy sobie już dwa przejazdy treningowe. Jest całkiem spoko. Warunki są na pierwszy rzut oka niby kiepskie, ale jest zajebista przyczepność. Nie ma co narzekać. Trasa nie jest jakoś kurwa nadmiernie przeorana. I chcę sobie powtórzyć jeszcze jedną sekcję, na której mam delikatny problem. Jestem gotów. Za chwilę przyjedzie nasz zespół dopingujący. Może sobie pójdziemy jeszcze gdzieś poskakać.
Macie stanik, to mu rzucę. Ładnie, o, elegancko. A ten, a gadaj z osą, czy przychodzi?
Gdzie, do ciebie?
Pięknie leci, kurwa, teraz elegancko.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Come on, mate!
To jest meta.
Ruchem ręki prostoliniowym.
Zamaszystym ruchem ręki Marshall oznajmił nam, iż możemy przecinać trasę. Dlatego też wraz z Osą udaliśmy się na drugą stronę trasy o nazwie Skiron. Co zaowocowało tym, że po chwili znaleźliśmy się na podejściu stromym jak 100 chuj.
Patrzcie, słonka, słonko.
Ja, to jest 12:39, a 12:33.
Mogę sobie takie dzwoneczki wziąć. Tak, żeby na
Koło. Koło bierzesz i patykiem w to koło. Tun, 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 tun.
Mogę wziąć stary, miałeś w garażu.
No miałem.
A pomału.
Prawdziwy pros kontempluje przed oddaniem pierwszego zjazdu downhillowego. Przy ciepłej herbatce, leżąc sobie. Tutaj będzie lokowanie produktu. Polecam termos firmy Termos, który trzymie ciepłe 12, a zimne 24.
Nie jesteśmy
Niestety termos nas nie sponsoruje. Niestety, niestety. No stać nas. Stać nas.
Bogaty morze.
Pamiętaj, jak masz hajs, to kup sobie termos.
Pierdol biedę.
No.
Gruby, pokaż, jak trenujesz przed zawodami.
Ja jestem, wiesz, cały czas w dancingu, nie?
Lecisz!
Nie Bartek, no kurwa, nie ten kask.
Bartek.
No nie Bartek.
On.
No, a nie, to on, no.
Dawaj, Bartek! Dawaj, dawaj!
Jedziesz, jedziesz!
Dawaj, osa!
Dawaj!
Dawaj, Osa!
Jak to się mówi, szef w dziurawych butach chodzi. Pierwszą rundę mojego zjazdu jechałem z odkręconą korbą. Kurwa. Ojoj. Bendekin, no. No i zbierasz te punkty przez sezon. Tam masz chyba 60, żeby wystartować British Downhill Series, no nie?
Yeah.
DH Turbo rowery myję tylko na Turbo Jet Washie. Turbo Jet Wash.
Reklama z odpowiedzialną.
I po zawodach, jak to mówią. Fajnie, można było się pościgać, dobry klimat. Ja i Osa byliśmy jedynymi Polakami ścigającymi się we wszystkich kategoriach, bo ogólnie łącznie było około 300 startujących, dlatego no dosyć spora impreza. Był Bendekin, w sumie znana postać. Zająłem miejsce 28 na 40 iluś. Nie do końca jestem usatysfakcjonowany, ale jeździłem cały rok freeride. Miałem rower do downhillu, to go sprzedałem, teraz mam taką bardziej freeride'ową konstrukcję. To zacząłem się ścigać. No, wszystko zawsze do góry nogami. Także ja 28, Osa drugi, ale od końca. No ale i tak, całkiem nieźle, też jeździł freeride cały rok. Także jest spoko, fajnie sobie tak wystartować. Mieliśmy świetne warunki jak na tą porę roku, to naprawdę nie było na co narzekać. Klimat super, warunki fajne. Przyjechało parę naszych znajomych trochę pokibicować, dlatego też było raźniej. I to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.